Dobra, już jestem, okej. Ulecz mnie ktoś.
Nie wiesz, typa.
Dobra, już trudno. Sorry widzowie, tam mi odcięło vloga.
Ej, zostawiaj ten fragi.
Ej, a chcecie być na odcinku? A, dobra. Odpowiedź fajna. Ja tak pytam serio, bo ja teraz nagrywam.
A, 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 a.
Dobra, ok.
No czekaj, czekaj, czekaj. Muszę włączyć.
Tam mamy, tam mamy typów.
Mogę włączyć grę.
Pawcio,
Co?
twój kolega chyba musiał...
Ej, mam kolegę!
Aha. Ogólnie to ja live'a nagrywam, chcesz?
Nie zabijaj!
Ej, Pawcio! Pawcio!
sto dziesięć.
Pawcio!
Co?
Chcesz być na vlogu?
Mogę.
No to jesteś.
A ty mi kolegę zabił.
Nieprawdziwego.
Stymowałem się, a ty mi kolegę zabił.
A.
Mam złotego mamuta.
Okej. Tu, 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 tu.
No kupiliśmy tam paczkę jedną cztery te bułki.
Ten, co mnie zabił.
Marchewki nie też nie? Bo mięso mielone mamy, więc możemy zrobić hamburgery. Bo tylko Paweł chciał. Czy hamburgery to będzie? Co? Były?